Kiedy nagrywamy film naszym aparatem, mogą wystąpić drgania, które chcemy łatwo wyeliminować. Jak to się robi? Dziś zaprezentuję Wam 5 sposobów na stabilizację Waszego ujęcia. Lecimy!
Jak widać na nagraniu, pierwszym punktem jest naprężenie opaski od aparatu o szyję i powolny ruch aparatem. Pozwala to na bardzo dobrą stabilizację naszego filmu.
Jeżeli chcemy zrobić tak stabilne ujęcie bez użycia slidera, będziemy potrzebowali
No, po prostu ręcznik i kamerę. Wystarczy położyć kamerę na ręczniku, pojeździć ręcznikiem po powierzchni i to tyle, mamy płynne ujęcie. Zapewne wasz program do obróbki wideo zawiera plugin do stabilizacji. Czy to Premiere Pro, Sony Vegas. Większość programów zawiera właśnie taką wtyczkę. Jest ona wbudowana w program od początku. A dobry Premiere Pro nazywa się ona Warp Stabilizer. Możecie poszukać w internecie takich nazw wtyczek dla swojego programu i dodać ją na klip. Należy jednak pamiętać, że to to, jak nagramy od początku nasz film, ma główne znaczenie. Stabilizacja powinna iść na koniec całego procesu. Należy postarać się na początku przy nagrywaniu wideo, a następnie dopiero później przy postprodukcji użyć wtyczki do stabilizacji. Jeśli razem z aparatem wsiądziemy na deskorolkę, to możemy liczyć na bardzo płynne ujęcia. Jest to jeden z prostszych sposobów stabilizacji filmu. Następnym punktem są kroki, a dokładniej typ kroków. Nie stawiajmy nogi bardzo twardo na ziemię, stawiajmy ją powoli, od stopy do palców, bardzo lekko i powoli.
Taki mały bonusik jeszcze ode mnie, ustawiajcie nisko ogniskową, a tak to no, już koniec tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się on, polajkuj go, subskrybuj kanał, napisz komentarz. Zobacz także ten filmik. No i widzimy się w kolejnym filmie, który będzie o kolor korekcji lub czymś innym.